Cześć! To jest Adam. Adam szuka sposobu, by pomóc sobie oraz bliskim, ale ma z tym problem. Jest w nim zbyt wiele formalności, a pomysły są czasem zbyt drogie. Jednak pewnego dnia odnalazł on rozwiązanie. Asystent Ratownika. Dostarcza on kluczowych informacji o posiadaczu, gdy ważna jest każda sekunda. Otrzymał on pomoc, która jest w zasięgu ręki i w zasięgu każdego portfela. Adam jest teraz spokojny o bliskich i ma więcej czasu dla siebie. Sprawdź nas w internecie lub na Facebooku. asystentratownika.com. Zeskanuj widoczny kod i odwiedź nas już teraz.